Sun.
Zaskun podłoga P L.
A.
Jest, mam. Czekaj, to, to, to na chwilę mm, przechwytywanie gry. Przechwytuj konkretne okno. Java. Przechwytywanie dźwięku. I przechwytywanie kursor. Okej.
Nie wiem, nie widzę. No może nie wiem. Może źle napisałem.
Zaskun. Z A S K U N podłoga P L.
A. C, A, K, S, U, podłoga, P L. Nie widzę. Nadal.
To nie wiem. Dobra, zacząłem.
Wyś, wyślij może nie na ogłoszenie linka.
Da, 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 to, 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 to prześlę, prześlę.
Czemu ja nie ma, a czemu ja nie mam dostępu do ogłoszeń?
Nie masz? Jak nie masz?
Nie mam.
Nie wiem, poczekaj, zaraz sprawdzę. Ja już sprawdzam. Co to, co to? Jak ja to widzę? Co to jest jakiś ten? No. Czekaj, ogłoszenia. Mm.
O!
Live na ty serwera.
Lazak! Dobra, ja źle wpisywałem. Już wiem czemu.
Every, everyone. Dobra. Zrobiłem. Na ogłoszenia? Czekaj, ogłoszenia, y, uprawnienia, moderator. Przecież tutaj można. Zarządzanie uprawnieniami.
A za... Zasun minus P. Minus jest, nie podłoga.
A, hmm.
Mhm.
Przecież jest wszystko. A spróbuj teraz, spróbuj teraz.
O, mam, widzę.
Na, na ogłoszeniach.
Ale jest!
Dobra, dobra, już, już.
Jest normalnie. Live. Jak ja tu... Jak ja widzę, to ty miałeś live'y z Brawl Starsa jakieś.
Kiedy?
No. Rok temu.
O Jezus. Naprawdę?
No.
No.
O! Był.
Cztery zero jeden.
O!
Dzień dobry.
Dołączyłeś w końcu.
No weź ten modulator. Weź.
A, a właśnie, bo, bo poczekaj, bo ja za, zapomniałem.
A teraz? Halo, halo, teraz?
No teraz.
No. Ja, ja zapomniałem.
Ej, przyzwyczaiłem się do tamtego głosu.
Zapomniałem. <laughs> Ja
Jestem? Przepraszam, myślałem.
Ja P D. Zapomniałem w ogóle o tym.
No ty z moderatorem gadasz, to jest jakiś zjarany gościu.
Ej, właśnie trzeba ci na, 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 na to mieć jeszcze rangę.
Jak się zalogowałem, to mi pisze, że się nie zalogowałem. Halo.
No wpisz ukośnik login, spacja i tam swoje hasło.
Nie. Napisałem. Poczekaj.
No to...
A, wiem dlaczego.
Bez bloku. Gdzie ty jesteś? Ty tutaj jesteś pod ziemią. Spawm. Spawm. Czekaj. Ukośnik T. Ukośnik T P z bloku.
A wy ogarnęliście, czy nie ogarnęliście?
Ale co ogarnęliśmy?
Yy, yy, linia.
Tak.
Tak, no przecież tutaj, tu, tu, tutaj dzisiaj było, znaczy o, oni zrobili, dzisiaj zrobili tam coś w, w Netherze, tam zrobili spawna i jeszcze
No ale chodzi mi... Chodź, chodź.
i poprawili rangi.
Chodź.
Znaczy na czacie nadal nie.
No, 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 gdzie ja, czekaj, Game of Survival, patrz, chodź tutaj. Widzisz?
No nie, ale to chodź, chodź tutaj.
Tutaj? O, widzisz? I patrz to!
O, dobra, działa.
Patrz to, co jeszcze.
Bijemy się.
Przecież ty wygrasz ze mną na, na łapki.
Dobra, zaczynam, zaczynam. Uwaga.
No czemu ty się ciągle leczysz, jak cię bije?
Nie, się nie leczę. No i widzisz, no kurde.
Ja ci strefę robię, kolego.
Nie, no, ty jesteś, ty jesteś lepszy w łapki.
A wypycha linia, czy nie?
No, wypycha. No super.
A tutaj od boku, słuchajcie, od boku. Od, bo od boku też wypycha.
Bo ja, jak za...
Nie, mnie nie wypycha na przykład.
Kurde.
No bo nie wiem, bo to już coś ustawione, nie wiem.
Zostaw mnie, ty. Morderco. Ty, co ty tu robisz?
Word.
Ej! Ty się tak już teleportowałeś tu. Morderco. No nie mogę skakać, no. Coś mi blokuje.
Tutaj nadal jest linia, czy co? Bo ty zginiesz.
Nie wiem. No co ty się... Ej, oszukujesz. Widziałem to. Kolego.
No na serio. Kośnik w tle.
Chodź! Sigma, Sigma, chodź.
No. Co?
Chodź, chodź.
Kolego.
Survivala włącz.
Kolego. Nie.
Mm. No mogę
<laughs> Mogę.
Czekaj, ja, ja, na, ja, ja na chwilę wyjdę.
Mogę.
Dołączę teraz.
Ej, co jest?
Znowu mnie wywalił.
Skraszowało mnie.
Czemu wywala z protokołu sieciowego jakiegoś? Co jest?
Dobra, już. Jest.
Ej, skraszowało mnie.
Mi też.
Mnie też.
O, wbił. Ktoś.
Nie, nie mogę.
Jak, o, zblokuj. Dobra, czekajcie. Y, name, tak, edit.
No właśnie, bo on ma name, tak edit, on ma
Czekaj, name, edit.
play z bloko na...
Kurde, no nie killuj mnie, bo bana dostaniesz.
Kto cię kluje?
No weź, przestań.
O nie, ty, ty, ty mi tak przerobiłeś.
Co to robi?
No z bloko.
No przestań, bo mnie sterujesz.
Dobra.
Aha, nie, dobra.
Dobra, że tak już nie będę, już nie będę, macie i tak.
Dasz mu...
Też ma to.
Nie, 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 nie.
A jak odrodzić kogoś?
E, nie, to, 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 to zrobię już, czekaj.
Ej, daj dostęp, daj dostęp, daj, daj dostęp, daj dostęp do konsoli na tym, na Aternosie.
To, to zrobię już. Bo, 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 bo ja wiem.
Daj dostęp do konsoli.
I'm not cute, I'm gore.
Czekaj. E, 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 Czary wife? No do, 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 dobra, już, już wejść, możesz wejść. Zrobiłem ci.
Mi chodzi, daj dostęp do konsoli, a nie.
Dobra, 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 dobra.
Masz serca.
Mam serca.
To
Poczekaj.
To jest skandal.
masz jeszcze więcej.
Od, odbanuję cię już. Ty kurde. Jak tak będziesz robić, no to, to zbanuję cię na I P.
Za wszystkim laguje na raz.
Wiecie, co ja bym zrobił?
<laughs>
Zbanuję cię na I P, jeśli tak, jak tak będziesz robić.
P. Nie, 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 ja mu zabiorę permisję, spokojnie.
O, no, no, no dobra, dobra, już.
Do wszystkiego.
I już ma, masz już konsolę, już masz konsolę. Już masz.
Dobra, dzięki. Permission.
Z bloko.
Daj po prostu.
Permission uns.
Co z boku?
Do kill masz, Patryk.
Z boku. Z boku.
Lack permis to po pierwsze.
Dobra, o, weź mnie dodaj na ten.
No już cię od, odbanowywuję, spokojnie.
Mm-mm. Nie, spokojnie.
Możesz już wejść, kolego.
No, ale się nie tutaj malutki. Uuu, a to było mocne.
I jeszcze... Czekaj, name tag edit. Player z bloko.
I'm not cute, and się motchę.
Nie, czekaj, czekaj. Name. Tak, edit.
Tag edit player
Y, player z bloku.
z bloko. I, i co dalej?
Y, pre.
Prefix?
Y, jak on ma mieć rangę?
No admin, no. No bo przecież wczoraj tam zrobił tam wszystko, więc...
No okej.
Admin.
Okay. Ma już.
Na żółto? Na żółto.
Nie, czekaj. Aha, czekaj.
No, no na żółto zrobiłeś mu. Co jest?
Czekaj, bo to C powinno być. O, dobra.
O, jest, jest.
I czekaj, ja sobie też poprawię.
No, no właśnie, bo, bo tu masz taki ciemny strasznie. A on ma taki jasny.
No, ja mam ciemny.
O. No i
Jako jedyny masz po prostu W, Wiktor. Masz po prostu W.
No tak, tak, wiem, wiem.
Nie masz owner, tylko masz W. Tak ci ustawiłem.
No to, to dobrze.
Dobra, dobra, idźcie sprawdzić sobie nether. Idźcie sprawdzić sobie nether.
Elo? Działa? O, no na, na czerwono. Właśnie, cho, cho, a, chodź do Netheru, z bloko. Idź do Netheru.
Czekaj.
Select do Netheru.
Czekaj, bo to...
Odlaję.
Czekaj, sobie.
Co jest?
E.
No. <laughs> Nether, kurde.
Dobra. Aha, bo tu czekaj, bo tu jeszcze są alaje.
No, ja wybijam je.
Nie no, czekaj, komendą to zrobię. Kill al, al, czternaście tylko by było. To by trzeba było dolepszyć.
Do Netheru, a nie tu łazić. Ej, co jest? A. Chcesz bana? Kolega?
Za co?
Za takie napisy?
Jakie?
No, przy tym myślisz, że ja nie wiem?
Ale co ja?
Albo mi to przewrócisz. Albo nie. Czekaj, co, co, co tam, jeżeli chcesz.
Ja ci to mogę przewrócić, ja wiem, jak to się przewróci.
Masz.
Yy, Wiktor.
Czekaj, a jak się zmienia kolor?
Ja wiem, prefiks W.
Nie, nie prefiks.
Oj. W Wiktor.
A.
Nie, nie, nie. No dobra, przywróć mi to.
Daj, ja ci to zrobię.
Serku, serku, serku.
Zmieniony, czekaj.
A, a ty masz je, jeden z bloko.
E, Wiktor Bugaj.
Ty masz.
Jestem pierwszy.
Wiktor.
Też ma to.
Tylko spróbuj.
K.
Jeden za jeden, jeden za jeden, nie ma.
O! Nie wiem.
Okej, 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 okej. Okej, to, to tak, tak.
I nie, źle to zrobiłeś, źle to zrobiłeś, patrz, ja to potrafię zrobić. Bo ty to źle, wszystko źle zrobiłeś, czekaj.
Tak może być.
Kolor jeszcze.
Jeden za jeden.
E, nie, nie kolor jeszcze. E, Wiktor Bugajny. E, clear. To ci dam na razie. E, teraz prefiks.
Patrz. Widzisz? O! O, już mam.
To, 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 to.
To, to, to teraz on mu daj, to, to teraz mu, mu, daj mu.
Dobra. Czekaj.
A są lagi lekkie. A nie, nie ma.
Ono. Z bloko. Prefiks.
To to by tak zalagowało, patrz.
Ser. Czemu ty masz teraz nick?
To, C.
Ser su.
Nie, dobra, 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 ma, masz bana z bloko.
Seru.
Przeszedłem.
Jak zrobiłem? Ej,
Ale przecież Serusz, to ty jesteś, Serusz.
Bo ja, ja jeszcze chcę dawać. O, chyba ja idę na już. A gość ma nie działa.
Czekaj, ja, ja mu zrobię, ja mu zrobię jedną...
Ej, tu, tutaj się da bić!
Ja mu zrobię specjalną rzecz.
Gdzie? No. Nie mogę.
Co jest?
Mnie też kiknęło.
No Serek!
A to ja! Ja się to mówiłem, ja miałem
Dobra, nie wiem.
Ja też.
Miałem antyloga, debilu. Chciałem coś zrobić.
Chłopie.
Nie, Wiktor Bugaj to jest głupi.
Jak coś, to ja muszę kończyć. Jak coś, to ja muszę kończyć. Live.
A dał każdemu bana. Kończę.
Dobra, ja kończę.
Oh. No dobra.
Wiktor, czemu bana dałeś?
Ja kończę.
Aha. Wiktor, czemu dałeś? No, Wiktor!
Co?
Czemu bana dałeś?
Co?
Nie, nie, bana dałeś.
A cię słabo słychać, Serek.
Bana dałeś, debilu.
Co zrobiłem?
Bana dałeś.
Nie bałem, nie dałem ci bana. Czekaj, już cię od, od, odblokuję. Czekaj, bo muszę się stronę.
Tylko czemu?
Już.
To kto mi dał bana, kolego?
Nie wiem, ja ci nic nie dawałem. Czekaj.
W konsoli możesz sprawdzić.
Czekaj, bo to już... A właśnie, czekaj, ktoś dał. Z blok...
Czemu nic nie dołączył?
Skonek... Tu, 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 tutaj tylko pisze I P. Ej, ej, Serek ma twoje I P. <laughs> Tutaj.
To jest Minecraftowa I P, debilu.
Mm.
Mmm.
Mm.
Wiesz, że zatrzyma I P Minecrafta? <clears throat>
Ale ty nie jesteś zba- zbanowany. Wejdź.
Jestem. Banhammer.
A teraz wejdź.
Okej. Też nie mogę. The Banhammer.
No to ja nie wiem. Poczekaj, bo ja...
Dobra, ja, ja spróbuję.
Któryś z tamtych debilów mi dał bana.
Jaki ty masz nick?
Z blokon.
Mhm. Mhm.
A teraz spróbuj.
Ej, bo czterdzieści osób było na moim live'ie.
A spróbuj teraz. Bo już, już jesteś zbanowany. Jest.
Bo miałeś na I P.
Albo mi to...
O, to jest Wiktor, jesteś głupi.
Albo mi to nazwy poprawiasz, albo zostaniesz banany zaraz naprawdę przeze mnie, a nie przez innych.
Czemu ci nie mogę dać kill ukośnik Wiktor Bugajny? To gówno.
Nie wiem, ale...
Mm.
Z, z, z,
Ja ci mogę dać tam.
zbanuję cię naprawdę. Czekaj.
Że ktoś mi na konto próbuje wejść.
Ta, na konto.
Tobie?
Czekaj, i ja sobie zrobię wleję Wiktor Bugajny prefiks W. Jest W i teraz yy, tak.
I kolor musisz. C. C zrobić.
Wleję Bugajny.
Taką. Jak masz siódemkę, to shift.
To jest, czekaj, bo to, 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 to są te, to jest prefiks, priority i sufiks.
Tam.
Dałem ci już.
Masz.
No. Seruś.
Dałem ci, debilu.
No już wiem, widzę.
Już?
Co, co sobie ustawiasz? Czego wyszedłeś?
Ja kończę.
On wyszedł.
On wyszedł, a, ale dobra, już mam tą, tą rangę mam, więc. Kurde, mało osób dzisiaj gra na tym live.
Czemu?
Znaczy w, w ogóle dziś, dzisiaj, dzisiaj gra mało osób dzisiaj. Ma, dzisiaj.
A masz live'a?
No mam.
A ktoś jest?
Tylko jest ba bardzo mam słaby internet, nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego mam bardzo słaby internet. Czekaj, bo ja muszę tutaj wejść. Czekaj, YouTube. YouTube. Mam ba bardzo słaby mi pisze internet.
Jak coś, to ja mogę iść na jakiś serwer zreklamować zaraz.
No, mo możesz iść, tylko nie, nie wiem, czy bana nie zostanie, że wiesz, że zareklamowanie.
No ale ja na multikoncie.
No to jak chcesz, możesz.
Mogę. Sobie odpalę drugiego Minecrafta.